Syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrieleison. Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem Przy Tobie, pamiętam.
Jasnogórska Matko Wielkopostnego Kościoła, przychodzimy do Ciebie w chwilach dla naszej Ojczyzny i dla naszych rodzin wyjątkowo trudnych. Jutro po raz pierwszy od setek lat Polacy nie wyruszą tłumnie do swoich parafialnych kościołów, by karmić się Słowem Bożym i eucharystycznym chlebem. Zrobią to w poczuciu odpowiedzialności za siebie nawzajem. Zrobią to z chrześcijańskiej miłości bliźniego. Prosimy Cię, Matko, by ten czas eucharystycznego głodu, czas, w którym porzucamy Jezusa, by być z Jezusem, czas, w którym tracimy z oczu naszego oblubieńca, doświadczamy, iż skończyła się uczta weselna i nadszedł czas postu, był momentem przeżycia wielkiej tęsknoty. Tęsknoty świętej, głębokiej, przenikającej serce i sumienie. Tęsknoty, która ujawni nam, jak bardzo trzeba Eucharystię kochać, jak bardzo trzeba ją cenić, uwielbiać, adorować, jak wielkie powinno być nasze dziękczynienie wtedy, gdy mogliśmy spokojnie i bezproblemowo przyjmować ciało Pańskie. Niech ten czas jeszcze głębiej zwiąże nas z Tobą, Matko. Niech nam ujawni wszystko to, co przeżywałaś w Wielką Sobotę, bo przecież wkraczamy w czas wielodniowej, głębokiej Wielkiej Soboty. Czas pełnego nadziei oczekiwania na ponowną możliwość przeżywania eucharystycznego wesela w pełni. Teraz zaś uczymy się od Ciebie duchowej więzi z Jezusem. Tej więzi, która najpełniej ujawniła się po złożeniu Jezusa do grobu, gdy zniknął Ci z oczu, gdy trzeba było użyć oczu duszy, by Go rozpoznać i by na Niego wytrwale czekać. Wpatrując się w Twoje, Matko, rany, w Twoje poranione oblicze, uczymy się z tej jasnogórskiej lekcji, jak bardzo jesteś nam bliska i jak bardzo jesteś nam podobna.
Ty, Matko zraniona, rozumiesz tych wszystkich, którzy w różnych rejonach świata i naszej Ojczyzny przeżywają cierpienie, tracą życie, doświadczają lęku i zmagają się z zagrożeniem. Twoje, Matko, poranione oblicze uczy nas otwartego serca i otwartych dłoni. Uczy nas zauważania i pomagania tym, którzy pomocy potrzebują. Czasami są to sąsiedzi w podeszłym wieku, czasami osoby samotne czy pozbawione środków do życia. Twoje rany, Matko, dziś znaczą coś nowego, coś, czego do tej pory nie dostrzegaliśmy. Znaczą, iż jesteś z nami niezależnie od tego, jakie cierpienie, jakie zagrożenie czy jaki trud na nas przyjdzie. Także w dobie niebezpiecznego wirusa rany Twoje mówią: jestem waszą królową, orędowniczką, opiekunką, lekarką dusz i ciał. Spójrzcie na ściany tej kaplicy, świadectwo tylu cudów, które dokonały się przez jasnogórskie oblicze, i nie lękajcie się. Dziękujemy, Matko, za wielki trud służb publicznych, medycznych, porządkowych, za trud duszpasterzy i pracowników mediów, za odpowiedzialność rodaków. Twojego Syna prosimy o duchową jedność i duchową komunię dla tych, którzy jutro modlić się będą w rodzinach i uczestniczyć we mszy świętej za pośrednictwem telewizji, radia i internetu. Niech On, jedyny Zbawiciel, będzie fundamentem naszej nadziei, tej nadziei, która nie może zawieść, bo przecież każdy Wielki Post musi skończyć się paschalną radością, tak jak każda noc kończy się świtem. Jasnogórska Matko nasza, w intencji Ojca Świętego, Kościoła pogrążonego w dojmującym poście, świata przeżywającego lęk, Ojczyzny, naszych rodzin, umierających, chorych, pragniemy teraz rozważyć tajemnicę odnalezienia Pana Jezusa w świątyni. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Polecamy Ci, Matko, wszystkie sprawy Ojca Świętego Franciszka. Tobie polecamy Episkopat Polski, naszą Ojczyznę, intencje zapisane w Jasnogórskiej Księdze Apelowej, formacyjny krąg hospicjantów polskich w 25. rocznicę powstania, pana Eugeniusza Mroza w 100. rocznicę urodzin. Jest to szkolny kolega Karola Wojtyły, świętej pamięci Anny Jantar i pozostałe ofiary katastrofy, która wydarzyła się 40 lat temu. Jesteśmy grzesznikami, a grzech jest największym zagrożeniem, najstraszniejszym wirusem, który może zabić duszę ludzką. Dlatego teraz jako grzesznicy padnijmy na kolana, by wołać do Pana Boga o ustanie zagrożenia.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, Ognia i wojny, wybaw nas od nagłej i niespodzianej śmierci, zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci, zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci, zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
W czasie każdej Eucharystii wołamy: Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. Maryjo, Królowo i Matko Pokoju, módl się za nami. Pan z wami.
I z duchem
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Bardzo dziękujemy za wspólną modlitwę apelową. Rozważanie poprowadził podczas apelu ojciec Michał Legan. Serdecznie pozdrawiamy stróżów Jasnej Góry, ojców i braci Paulinów.
Co musisz wiedzieć o koronawirusie? Nowy koronawirus powoduje gorączkę, kaszel, duszności, bóle mięśni i zmęczenie. Przenosi się drogą kropelkową, a więc podczas kaszlu, kichania czy mówienia. Jak zapobiegać zakażeniu? Często myj ręce, używając mydła i wody. Kiedy kaszlesz lub kichasz, zakrywaj usta i nos. Zachowaj co najmniej 1 metr odległości od osób, które kaszlą i kichają. Jeśli wracasz z regionu, gdzie występuje koronawirus i masz objawy choroby lub miałeś kontakt z osobą zakażoną, powiadom o tym telefonicznie stację sanitarno-epidemiologiczną lub zgłoś się do oddziału obserwacyjno-zakaźnego. Dowiedz się więcej na www.gov.pl/koronawirus.
Szczęść Boże, Julita Przyczka, witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Rośnie liczba chorych na koronawirusa w Polsce. Zachorowało już 100 osób, zmarły 3. Rząd wprowadził stan zagrożenia epidemicznego.
Rząd podjął wczoraj decyzję o wprowadzeniu stanu epidemicznego.
Cała Polska wchodzi w nowy etap walki z koronawirusem.
Granice Polski zostały zamknięte. Nieczynne będą także restauracje, kawiarnie i galerie handlowe. Zgromadzenia na ponad 50 osób są zakazane.
Byliśmy zmuszeni wprowadzić pakiet rozwiązań, który nie jest dla nas komfortowy, ale niestety jest konieczny.
Wszystko po to, aby pokonać epidemię koronawirusa.
Trzeba to powiedzieć jasno. Ani w Polsce, ani na świecie nie było od wielu lat większego kryzysu. Koronawirus jest wielkim zagrożeniem dla wszystkich, nawet dla najbogatszych krajów. Dotychczasowe rozwiązania nie wystarczają, stąd pakiet działań.
Premier Mateusz Morawiecki zapewnia, że rząd pracuje nad najlepszymi sposobami zabezpieczenia polskich obywateli. Od jutra wszystkie granice Polski zostaną zamknięte dla cudzoziemców. Odstępstwa będą dotyczyły jedynie tych, którzy legalnie pracują w Polsce.
Te osoby, jeśli w tej chwili są za granicą, będą chciały wrócić tu do Polski jako swojego miejsca pobytu i pracy, będą mogły wrócić, ale warunek jest jeden: 14 dni kwarantanny.
Zaraz po przekroczeniu granicy.
Mówił minister spraw wewnętrznych i administracji Mariusz Kamiński. Osoba przekraczająca granicę będzie poddana kontroli sanitarnej. Będzie też musiała wypełnić kartę pobytu ze wskazaniem miejsca, w którym spędzi kwarantannę, wskazuje minister zdrowia profesor Łukasz Szumowski.
Jeżeli takiego miejsca nie ma lub nie ma możliwości spędzenia tej kwarantanny w swoim domu, wojewodzi mają przeznaczone lokale na kwarantannę i tam ta osoba będzie mogła się udać.
Ruch graniczny będzie odbywał się tylko na wybranych przejściach. Zawieszone zostały także wszystkie międzynarodowe loty i połączenia kolejowe. Rząd zapewnia, że nie pozostawi Polaków, którzy chcą wrócić do kraju bez pomocy. Polskie władze szykują specjalną operację powrotów. Zaplanowane wcześniej loty czarterowe odbędą się zgodnie z planem. Będą także dodatkowe loty.
To będzie dotyczyło takich państw jak Wielka Brytania, Irlandia, Cypr, Malta i Stany Zjednoczone.
Polskie linie lotnicze LOT przygotują specjalną ofertę dla tych, którzy utknęli w innych zakątkach świata. Na stronie PL LOT będzie możliwość zapisywania się na powroty do kraju. Cena będzie jednakowa dla wszystkich. Dodatkowe koszty poniesie budżet państwa.
Państwo polskie dopomoże w powrocie naszym obywatelom na terytorium Rzeczypospolitej.
LOT jest już gotowy do realizacji tego zadania, zapewnia prezes spółki.
Mamy nadzieję, że pierwsze loty czarterowe zorganizowane w tej formule polecą już jutro.
Bez zmian ma się odbywać transport cargo. Towary będą wyjeżdżały i wjeżdżały do Polski bez zakłóceń. Przedstawiciele polskich władz apelują, by nie wychodzić z domów bez wyraźnej potrzeby. Bardzo ważne jest także przestrzeganie kwarantanny.
Nasza odpowiedzialność jedni za drugich jest taka bardzo, bardzo ważna.
Postawa, która może pomóc w walce z epidemią.
Odpowiedzialność, rozwaga, rozsądek. To jest prawdziwe lekarstwo na koronawirusa. My sobie z nim poradzimy. To pewnie będzie trochę trwało.
Uspokaja główny inspektor sanitarny Jarosław Pinkas. Dobra informacja jest taka, że 13 osób w Polsce udało się wyleczyć.
Rząd podjął dobrą decyzję, mówią politycy opozycji. Wszystkie partie przedstawiają swoje propozycje, jak wspomóc Polaków w walce z koronawirusem oraz skutkami gospodarczymi pandemii. Padają też pytania dotyczące wyborów prezydenckich.
Wprowadzone przez rząd rozwiązania są niezbędne w obecnej sytuacji, podkreśla szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego Paweł Soloch.
Te decyzje dają szansę na to, że ograniczymy rozprzestrzenianie się, szybkość rozprzestrzeniania się koronawirusa.
Decyzję rządu Platforma Obywatelska przyjmuje ze zrozumieniem i poparciem, mówi poseł Tomasz Siemoniak.
Decyzje Które wczoraj rząd podjął, wymagają wielkiej odpowiedzialności od każdego z nas.
Działania rządu popiera też szef Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysław Kosiniak-Kamysz.
Wczoraj bardzo ważne decyzje pana premiera i rządu. Dobrze, że jest współpraca między nami, między politykami, różnymi siłami politycznymi.
Kandydat Lewicy na prezydenta Robert Biedroń wskazuje, że rząd podjął słuszne decyzje.